To, że teraz słyszysz te słowa, to nie jest przypadek. Proszę, wysłuchaj mnie do końca. To może być ważna wiadomość od Boga. Proroctwa biblijne spełniają się krok po kroku. Dni ostateczne naprawdę nadeszły. Ewangelia Łukasza siedemnaście dwadzieścia sześć. A jak było za dni Noego, tak będzie i za dni Syna Człowieczego. Czasy Noego były epoką rozpusty, zła i duchowego uśpienia. Czy dzisiejszy świat nie wygląda tak samo? Upadek moralności, skażenie złem, wojny eskalują, ekstremalne zjawiska pogodowe stają się normą, a wielu ludzi jest obojętnych na głos Boga. Jezus powiedział, lecz to wszystko jest początkiem boleści. Ewangelia Mateusza dwadzieścia cztery osiem. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to nie jest zwykły rok. Jeśli i ty czujesz to w sercu, nie zwlekaj. Bądź czujny i przygotuj się na powrót Pana, bo Pan Jezus ostrzegał, lecz o tym dniu i godzinie nikt nie wie, tylko sam mój Ojciec. Mateusza dwadzieścia cztery trzydzieści sześć. Czuwajcie więc, ponieważ nie wiecie, o której godzinie wasz Pan przyjdzie. Mateusza dwadzieścia cztery czterdzieści dwa. Pan nie zakazał nam rozpoznawać znaków czasu. On chce, byśmy czuwali i byli gotowi. Jeśli chcesz zacząć przygotowania, napisz w komentarzu Amen. Jeśli chcesz razem czytać Biblię, modlić się i rozpoznawać znaki czasów, dołącz do mojej grupy na WhatsApp przez link na stronie głównej. Obserwuj mnie, by nie przeoczyć przypomnienia od Boga.